Nasza kolekcja zabawek dinozaurów to coś więcej niż zwykła zabawa. To prawdziwa podróż w czasie. Ogromne modele dinozaurów wykonane z niesamowitą dbałością o każdy szczegół, które po naciśnięciu przycisku imitują dźwięk prawdziwego dinozaura. Samochody dinozaury. Wywrotki i tory wyścigowe w klimacie jurajskim, które rozpalą wyobraźnię każdego dziecka. Mięciutkie pluszaki, które aż chce się przytulać. Realistyczne maski. A także zestawy archeologiczne, w których odkryjesz jaja z ukrytymi szkieletami. Poczuj się jak prawdziwy odkrywca. Czekają też tajemnicze saszetki z losowym dinozaurem. Kreatywne modele do złożenia i wiele gadżetów, które sprawią, że świat dinozaurów będzie zawsze w zasięgu ręki. A dla prawdziwych fanów wyjątkowe figurki dinozaurów. Każda z nich to małe dzieło sztuki, które przeniesie cię w czasy prehistorii. Stwórz własny park dinozaurów. Dinozaury wracają do życia i czekają właśnie na ciebie. Do kupienia tylko w sklepie Norimpex, znajdującym się na ulicy Zjednoczenia, 102 Hala, 2, otwartym w godzinach 8, 16.